Dobra, widzowie, dostałem w tym momencie powiadomienie na mój telefon z tej kamerki. Nie, nie gadaj. Idzie i jest na moim korytarzu. Widzowie, uwaga. Dobra. Kuźwa. Widzowie, w dzisiejszym odcinku mój widz na moim serwerze acmc.pl napisał mi wiadomość, że znalazł coś dziwnego. No i jesteśmy z nim połączeni. Siema, jesteś?
Siema, no.
Siema, siema. Jaki masz nick? 95... Dobra, czekaj.
6, 6, 7 U. Weź się tepnij na chwilę.
Dobra.
Dobra, czekaj.
Dobra, tepam się i powiedz mi, co ty znalazłeś takiego? Czekaj, ja wezmę sobie kit premium. Aj, nie mogę. Wezmę sobie kit zestaw gracz. Dobra, wezmę sobie takie coś. Dobra, powiedz mi, co O kurde.
To znalazłem.
Co to jest? Nie, ja już wiem, dobra, nie, ja wiem, co to jest. Ale jak... Długo tutaj to jest? Czy coś? Ty to znalazłeś? Czy co? Jak ty to?
Ale znalazłem to na RTP.
O kurde. Dobrze, że mówisz. Dobra, czekaj, a byłeś w środku? Widziałeś to, czy nie?
Widziałem.
Wiesz, co to jest? Wiesz, że to jest moje mieszkanie w prawdziwym życiu? Dobra, poczekaj chwilę. Oto dom quafku. On tutaj mieszka. Wejdź, sobie zobacz. Nie pisałeś tego ty, nie?
Nie.
No to chyba Kubalonka. Dobra, dobrze, że napisałeś, dobrze, że napisałeś. Czekaj, tutaj... Co tutaj jest? A, zbudowane, zabudowane jest, dobra. My jesteśmy na admin SMP, więc możemy...
Się tutaj.
A, tutaj tabliczka jeszcze. Czy oto dom quafku? Tak. Co to kurde jest? On Kubalonka tutaj więził ludzi. Nie wierzę, stary, wiesz, to jest w ogóle Kubalonka, czy nie?
Wiem.
Kto to?
Nie wiem.
No nie wiesz, czy wiesz? Dobra, stary, no po prostu taki ziomeczek, który ten, no prześladuje trochę mnie, co nie? Taki zły widz. Dobra, chodź za mną, może ci pokażę.
No.
Bo tutaj, czemu tu jest krew?
Okej.
Nie wiem, dobra. My jako admin na admin SMP możemy sobie wziąć Game Moda Creative'a, więc wy też możecie wbijajcie na ACMC. Dobra, czekaj, weźmy sobie z Game Moda Creative'a na przykład guziki. Trochę useless, ale dobra.
Wbijajcie na admin SMP, na ACMC.
No wbijajcie, wbijajcie. Dobra, chodź tutaj, bo czekaj, a, tu są różne te klatki schodowe, widzowie. Tutaj nie mieszka debil.
No.
No co to? Ej, nie, nie pisałeś tego ty, nie?
Nie.
Dobra, nie, muszę dać mu bana, czekaj. To jest ta klatka, w której on myśli, że ja mieszkam i bardzo dobrze. Chodź. Patrz, on tutaj myśli, że mieszkam. Wbijaj. Czaisz? On odbudował klatkę, w której ja mieszkam 1 do 1, ty to rozumiesz, stary?
No. No rzeczywiście odbudował.
No ale...
Widziałem odcinek.
Widziałeś odcinek? Wiesz, że to jest chore? Czekaj, wejdź.
No.
Co to jest? Nie wierzę, to jest... Te mieszkanie wygląda tak samo jak ja w prawdziwym życiu. No, naprawdę. Myślałem, że to tutaj, ale nie, to nie tutaj. Co? Aha, że to nie to mieszkanie, sorry, chodź. Coraz bliżej domu quafku.
Okej.
Dobra, ty, nie, on już wie chyba... Czemu tu jest jakaś redstone? Co to symbolizuje? Nie wiem, jak myślisz? Coś dziwnego.
Nie wiem.
Jakaś krew. Dobra, dzięki, że w ogóle mi to powiedziałeś, bo ja bym tego nie znalazł w ogóle na moim serwerze. Czekaj, tutaj coś jest?
A za co?
Co?
I to jest twoje całe mieszkanie?
No w sensie tutaj, o patrz, tutaj o... Dobra, nie, nie mogę tego mówić, bo już wszyscy będą wiedzieć, gdzie ja mieszkam. Halo, czekaj, nie, wiesz co? No, dobra, tak, tak, to jest moje mieszkanie. Wchodzę, patrz. Wchodzę, tutaj mam na lewo pokój taki duży, tu jest toaleta, trochę nie ten.
No.
Tu mam kuchnię, tylko trochę większa jest niż to. A tutaj mam mój Nie, tutaj są ta...
No.
Czekaj, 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 czekaj. Może ci coś pokażę, co?
Pokażę widzom na odcinku, uwaga, tutaj macie kamerę i uwaga. Tutaj widzowie macie Minecrafta i oczywiście tutaj powinny być drzwi. I patrzcie, ja mam na serio drzwi. I z tej strony, kurde, nie wiem, czy wam pokazywać, jest okno i patrzcie, ja się obracam, uwaga, pyk i jest okno. Nie, nie wierzę widzowie, to jest za mocne, naprawdę. Czytamy te tabliczki. Quafku, czemu boisz się mnie? Nic ci nie zrobię. No jasne, nic mi nie zrobi. Ty widziałeś ten odcinek, jak on wygląda?
Tak, widziałem.
Stary, on mnie w lesie kazał, on mi kazał do... Nie, dobra, to jest za mocne, nie? Nie wiem, czy śledziłeś całą historię, no nie? A poza tym...
Znaczy całą chyba nie.
No dobra, a poza tym chciałbym, żebyś ogolił się na łyso. Nie. Nie! Słyszysz to?
No.
Co ty myślisz? Widz mi każe ogolić się na łyso, stary. No. Co ty myślisz?
Nie wiem, chore.
No chore, dobra. Chciałem, żebyś ogolił się na łyso, serio. Nie. Jutro masz wejść na IP.
Czekaj, wezmę IP skopię.
Dobra, Quafku łysy, taserv.com. Weź zobacz, czy coś tam jest. A inaczej, jak nie wejdziesz, to powiem, gdzie mieszkasz.
Dobra.
Co? No nie, ja muszę wejść na te IP, kurde walone. Stary, dobra, tylko ty ja...
.com?
Nie wiem, czy to dzisiaj, czy co?
Zobacz, czy dobrze przepisałem.
Dzisiaj przyjdę do ciebie, czekaj. Dzisiaj przyjdę do ciebie, Quafku. Co? On do mnie dzisiaj przyjdzie? Ej, nie.
I data jest rozpisana.
Ej, nie. Kurde, ej, wiesz co ci powiem? Chodź na chwilę. Chodź na chwilę tutaj.
Albo atns.me. No idę.
Wiesz, że on, nie wiem czy widziałeś, ale ja mam taką kamerkę tutaj i chyba ją zamontuję. Dobra, nie, sorry stary, ja muszę się rozłączyć teraz z tego odcinka, bo ja muszę zamontować tą kamerkę w prawdziwym życiu, poczekaj.
No widziałem.
Nie no dobra widzowie, ściągnąłem teraz bluzę i nie możemy tego tak zostawić. Biorę tą kamerkę i znowu idę ją zamontować na moim korytarzu, żeby zobaczyć, czy coś się dzieje, widzowie. Zabieram was z wami, więc oglądajcie ten odcinek, bo naprawdę coś czuję, że będzie gruby. Nie wiem, ile on będzie stała ta kamerka tam, ale ja po prostu chcę mieć obraz na żywo z mojego telefonu, żeby wiedzieć, co się dzieje, co nie? Dobra, idziemy. Dobra widzowie, jestem znowu i idę, jestem na moim korytarzu, idę zamontować znowu tą kamerkę. Ten róg, widzowie, patrzcie. Ten róg, dobra, okej. Muszę ją tylko ustawić. Nawet chyba robię to szybko po prostu. Słyszę kogoś. Widać to? Czekajcie. Dobra, jest git, widzowie, jest git. Dobra, widzowie, jest git, jest git. Kamerka ustawiona. Mam nadzieję, że jej nie widać, co nie? Patrzcie. Dobra, jest git, jest git. Dobra, uciekam, uciekam. Dobra, widzowie, dostałem w tym momencie powiadomienie na mój telefon z tej kamerki. Patrzcie, mam powiadomienie z tej kamerki. Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdźmy, co ona nagrywa. Czekaj, czekaj, czekaj. Sorry, widzowie, że tak o wam to pokazuję, ale... Nie, nie gadaj. Idzie i jest na moim korytarzu. Widzicie to? Widzowie, nie. On jest na moim korytarzu w tym momencie. Nie, nawet nie, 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 nie. Co on robi z tą kamerą moją? Nie. Czekaj. Dobra, patrzy się na nią. Wyczaił ją, no nie. Wyczaił ją. Patrzy się na nią, czekaj. Uwaga. No nie wierzę, dobrze, że mam tą aplikację. Uwaga, nie! Bierze tą kamerę, no nie!
Ej, nie, zrywa ją! Co wy gada? Zerwał ją! Nie wierzę! Zerwał ją, widzowie, widzicie to? Nie, nie! Ma tą kamerę, czekaj, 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 widzicie to, widzowie? Czekaj, on ma tą kamerę. Mają! No nie! Zabrał ją! Kurde, ej, nie, on idzie do mnie? W tym momencie? Ej, nie wiem. Ej, przerwał się sygnał z kamery. Zacięła się kamera, widzowie, widzicie to? Zacięła się kamera, nie, widzowie. On, kurde, patrzcie. Kurde! Czy on do mnie idzie? Czekaj, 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 dobra, idę zobaczyć, czy on do mnie idzie w ogóle, dobra. Nie no, widzowie, dobra. Jest, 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 czy on idzie do mnie? Oby nie, widzowie. Czekaj, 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 sprawdźmy przez Judasz, widzowie, uwaga. Czekaj. Nie, nic nie widzę, widzowie, czekaj, czekaj, ja muszę to zobaczyć sam, ale wiecie co, widzowie? Mam pomysł, odpalę wam telefon i po prostu będziecie widzieć Judasza na telefonie, widzowie, uwaga. Dobra. Kuźwa, ej, widzicie go? On tutaj stoi, widzowie, macha, macha mi. Mam odpowiadać, widzowie, w ogóle? On coś robi, ty. Oby mi się nie włamał na chatę, czekaj. Nie no, zamknięte mam drzwi, na pewno, na bank mam zamknięte drzwi. Nie ma takiej opcji, że mam otwarte. Napisał do mnie cześć Quafku. Widzicie to, widzowie? Napisał do mnie cześć Quafku. Siema Kubalonka. Ej, dobra, to jest strasznie dziwne, nie? Strasznie dziwne, patrzcie. On normalnie tutaj... Co tam, Kubalonka, chcesz? Widzowie, on coś pisze dalej. On coś pisze dalej. Czekaj, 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 co on robi takiego? Widzowie, on coś pisze. Ty, on jest duży, widzowie. Wy też mi pisaliście, że on jest strasznie duży. No i to jest prawda. Ale nie wiem, ej, on coś tam to pisze. Kubalonka, nie widzę tego, możesz podejść troszkę bliżej? Albo się ogolisz na łyso, albo powiem, gdzie mieszkasz. Nie! Kubalonka, nie! Kubalonka, no nie, nie machaj głową. Widzowie, to jest powalone, naprawdę, ja już nie wiem, co robić. Kubalonka, weź mi, normalnie gadaliśmy przed chwilą. Nie chciałem ci robić tego pranka, już koniec, naprawdę, już nie chcę tego nic robić, naprawdę. Nic, naprawdę nie chcę już mieć nic z tobą do czynienia, nie? Bez kitu, Kubalonka. Ja pierdzielę, widzowie, co się tutaj odwala? On coś dalej pisze, widzowie, coś dalej pisze. Nie, no, to jest mój koszmar normalnie. Czy on coś pisze? Czemu? Nie widzę tego Kubalonka. Czemu się mnie boisz? Ty u mnie byłeś? Ty u mnie byłeś? Ty u mnie byłeś. Nie, no dobra, byłem u niego, widzowie, na wsi, nie wiem, co tam pisze dalej, ale widzowie, to jest ja nie chcę, widzowie, no. Byłem, ale stary, ja nic ci złego nie zrobiłem, już bez przesady normalnie, nie? Że ja coś złego ci robiłem, no nie! Co ty robisz w ogóle? To jest na serio dziwne, dobra, zróbmy tak, ty idziesz stąd, z moich drzwi i po prostu tyle. Halo. On dalej coś tam robi, co on odwala, widzowie? Widzicie to? A on coś pisze, widzowie, ciągle. Mój kot mi jeszcze drapie drzwi, bo go, widzowie, musiałem przymknąć normalnie, bo się boję Kubalonki. Co on odwala? Ej, co? On uciekł? Ej, nie. Czekaj, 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 patrzę go, widzę go. Czekaj, nie, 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 co on, gdzie on? Nie, nie, ja nie wychodzę, nie. Nie, ja nie, ja nie. Nie, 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 nie. Kurde, nie, to nie dla mnie, nie.
Co tam się dzieje, widzowie? On coś robi, widzowie? Czekaj, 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 dobra. Nie. Kurde, nie ma go na pewno, widzowie? Czekaj, nie, nie. Czy go na pewno nie ma? Czekajcie, przełączam kamerkę już na tą tutaj. Uwaga, czekaj. Uwaga, sprawdzę tylko, czy na pewno nic tutaj się nie dzieje. Czekaj, sorry widzowie, ale czy ja mogę wyjść? Czekaj, sprawdzę mojego Judasza. Dobra, uwaga. Ty miałem otwarte! Co? Nawet nie mówię tego głośno. Dobra, czekaj, uwaga, idziemy. Co tam się odwala, widzowie? Czekaj, czekaj, dobra, dobra, dobra. Uwaga, idziecie pierwsi. Uwaga. Zostawił mi karteczkę. Dobra, zostawił mi karteczkę, widzowie. Dobra, czekaj. Uwaga. Patrzcie, jest kartka, widzowie, jest kartka. Zamykaj drzwi. Dobra, jest kartka, widzowie. Dobra, wejdę na ten serwer. Dobra, wejdź. Wejdę na ten serwer. Chyba wejdź na ten serwer. Nie, dobra, widzowie. Musimy wejść jutro na ten serwer, który napisał mi Kubalonka w tym. Nie wiem, nawet nie idę za nim, nie?